Chyba zżera go trema.
Bramkarz broni, nie ma gola.
To może być bardzo ważna interwencja. Na pewno wpłynie na morale drużyny.
Skutecznie z 11 metrów.
Nie myli się w takich sytuacjach.
No, nie wygląda zbyt pewnie.
Bezbłędnie. Rewelacyjna obrona Manuela Neuera.
Oj, chyba nie jest zbyt pewny siebie.
Oszukał go i strzelił w sam środek.
Bramkarz nie miał nic do powiedzenia.
Trafia w poprzeczkę.
Ależ pech spudłował o włos.
I nie ma bramki, karny obroniony.
Ależ fantastycznie to zrobił. Trener i jego koledzy z drużyny na pewno odetchnęli z ulgą.
Wyraźnie.
Piłka wpada do siatki mimo dobrej interwencji bramkarza.
Jego mina mówi wszystko. Wie, że mógł to wyłapać.
Piłka w siatce.
Ależ presja, ależ obciążenie, jeśli spudłuje, jego zespół zejdzie z boiska pokonany.
Ach, pięknie!
Sam chyba nie wierzy, że strzeli.
Ach, pięknie!
Fantastycznie podciął piłkę.
Bardzo ładnie uderzył.
I piłka ląduje w siatce.
Chyba zżera go trema.
Ale znakomity gol! To nieprawdopodobne! Nie strzelił!
Nie wytrzymał presji i zawiódł. Co za pech!